Dobra, wzlot i upadek Goats, proszę bardzo.
Kanał Goats powstał 16 marca 2023 roku i od tamtej pory zgromadził ponad 40 milionów wyświetleń na przestrzeni zaledwie 23 filmów.
Wow! To dużo.
Jest to średnia prawie 2 milionów na odcinek, więc trzeba przyznać, że ten kanał robił zasięgi.
Dzięki za na zdrowie.
Ich content był inspirowany m.in. sidemanami z zagranicy, co było widać w miniaturkach, jak i samym zachowaniu na filmach. Goatsi mieli być powiewem świeżości na polskim YouTubie i rzeczywiście z zewnątrz wyglądało to jak bardzo dobre połączenie.
No.
Mieliśmy Wojtka Gole i Boxdela jako włodarzy największej federacji Freak Fight w Polsce.
A na koniec wyszło średnio. Chociaż powiem wam, że ja nie wiem, jak to jest, ale ja lubię taką dawkę cringe'u. Więc na przykład mi ostatni odcinek z Pasutem się podobał, no nie wiem jak wam.
Wardęgę jako jeden z największych kanałów komentarzy i jednego z najbardziej rozpoznawalnych mężczyzn w Polsce. Kacpra Błońskiego, który akurat nie wiem czemu do końca tam był, ale szczerze mówiąc nawet jak się to oglądało z nim, to nie wyglądało to najgorzej. Oraz przede wszystkim mieli również Izaka, osobę, która zgarniała ze sobą do projektu spore rzesze esportowe oraz przede wszystkim mając go w projekcie, można mieć osobę z nieskazitelnym PR-em, która wnosi dużo do programu. Content Goat skierowany był głównie do nastolatków oraz do lekko starszej widowni.
Oho. Czy ja już podchodzę pod lekko starszą widownię?
Musimy również pamiętać, że nie brakowało w nim kontrowersji, gdy już w pierwszym odcinku zatytułowanym 21 kobiet versus 1 influencer, jedna z dziewczyn pokazuje Kasprowi Błońskiemu i reszcie influencerów swoje nagie piersi.
Mam dla ciebie dwa takie w sumie mocne dosyć argumenty, które myślę, że cię przekonają. I myślę, że to są te argumenty.
Jezu, ja już...
Komentarze
Ja mam pamięć z tej rybki i ja znowu jestem zadziwiona tą sytuacją, wiecie? Ona mnie znowu szokuje, ta sytuacja.
widzów, jeśli chodzi o pierwszy odcinek, również były dosyć negatywne. Ten film zapewnił mi 100% dziennego
Navcia 30 bliżej niż dalej. Czemu ty to przypominasz?
zapotrzebowania na cringe. Dzięki. Dobra robota. Ten film pokazał mi, że nie muszę wychodzić z domu, żeby poczuć się źle. Jak ktoś to oglądał bez zatrzymywania, to szacun. Jednak mimo negatywnego odbioru trzeba zwrócić uwagę również na pozytywy. Goatsi robili bardzo dużo wyświetleń oraz wypuszczali coraz to nowsze odcinki, przede wszystkim dlatego, że ich content był kontrowersyjny. Przez mniej więcej 2 miesiące wrzucali oni rzeczy, które polegały głównie na influencerze, który miał przed sobą postawione albo 20 mężczyzn, albo 20 kobiet. Był to content klikalny, lecz nadchodziła pewna zmiana. Po pewnym czasie na kanale Goatsów zaczęły pojawiać się nowe formaty, które miały pomóc znaleźć oszusta wśród uczestników.
Ale akurat to było fajne w miarę.
Wszystko szło im świetnie, nagrywali oni odcinki bardzo kontrowersyjne, lecz nie przekraczały one również tej granicy dobrego smaku. To było najważniejsze.
Lepiej odebrać syna z komendy niż córkę z Goats. No dobra, ale tak szczerze, możecie też, bo to idzie na YouTube'a, więc możecie też na YouTubie napisać, czy wolelibyście mieć syna czy córkę. Nie wydaje mi się, że jeżeli dobrze się wychowa córkę, to ona dałaby sobie tak jeździć po sobie, w sensie, no bo na przykład tam w tym odcinku Pasuta No to naprawdę te laski dawały po sobie mega mocno jeździć. No i też z drugiej strony, czego się spodziewały, idąc do takiego projektu, że no co, że ktoś tam będzie podchodził do nich jak do dam? Córkę trudniej wychować w tych czasach. Jak masz syna, to trzeba pilnować syna, jak masz córkę, trzeba pilnować całego osiedla. Dana grupa społeczna i tak na ciebie wpływa, szkoła itd. Nie dasz rady tak wychować córki, jakbyś chciała, chyba że będziesz jej zakazywać 99% rzeczy i kazać wracać od razu ze szkoły, ale i tak zbuntuje się w wieku 15 lat i będzie problem. Oczywiście, że nie. Ogólnie, widzowie, moim zdaniem, na przykład moi rodzice spoko mnie wychowywali i nie zakazywali mi praktycznie większości rzeczy, które robiłam. A tak i tak przez jakiś czas w tym takim najważniejszym momencie wychowasz swoje dziecko na pewne siebie, świadome swojej wartości i na takie, które daje sobie radę w życiu, to ciężko będzie już zdemoralizować rówieśnikom to dziecko. I nie uważam, że chłopaki w wychowaniu są łatwiejsi. Wydaje mi się też, że dzieci potrzebują próbować różnych rzeczy. Ja na przykład, jak przyszłam do domu po tym, jak pierwszy raz się napiłam wódki i się zżygałam do zlewu, to moja mama mi trzymała włosy. Ale dlaczego? Dlatego, że wiedziała, że już nigdy więcej tak nie zrobię głupio. Wydaje mi się, że to nie jest tak, że najważniejsze jest to, żeby, wiecie, żeby trzymać córkę pod kloszem, czy tam cały czas pod takim kloszem takiego, wiecie, zabraniania wszystkiego i tak dalej, no. To nie jest tak, że nie da się wychować normalnej córki. Tylko wydaje mi się, że trzeba jej bardzo dużo tłumaczyć rzeczy. I nie tylko córkę, no oczywiście, tylko mi chodzi o to, że wy mówicie, że córkę jest trudniej wychować. No wydaje właśnie mi się, że nie. Wydaje mi się, że nic nie jest łatwo wychować. Nawet psa.
A jednak granica dobrego smaku była zachowywana, co jednocześnie sprawiało, że ludzie aż tak bardzo nie mieli z tym problemu. Wszystko jednak zmieniło się po wypuszczeniu materiału Goats vs Lexi.
Cześć nietypowy.
Na tym właśnie materiale dziewczyny miały ze sobą konkurować po to, aby wywalczyć miejsce w składzie Goats na turnieju Move Federation. Problem, jaki jednak się pojawił, był dosyć łatwy do przewidzenia. Dziewczyny występujące w tym materiale i nie tylko w tym materiale, lecz generalnie dziewczyny pojawiające się na kanale Goats miały ciśnienie na popularność. Okazja do wystąpienia na Move Federation mogła być dla każdej z nich ucieczką z dotychczasowego życia i może nawet rozpoczęciem nowej kariery w internecie.
Cześć Maksiu.
Daleko szukać nie trzeba. Wystarczy spojrzeć na takiego ostrego z ekipy Czajnika. Oczywiście, zyskał on popularność występując w samej ekipie, ale dostał on wstęp do Fame po m.in. boostowaniu swojej osoby na takich turniejach jak właśnie Move Federation, gdzie zgarnął on MVP turnieju.
Co do picia? Bubble tea mam.
Dziewczyny, wiedząc, co jest na szali, nie miały zamiaru czekać i zdecydowały się na dosyć brutalne rozwiązania, jak szarpanie za włosy czy podduszanie pod wodą. Reakcja widzów nie mogła być inna. Cynamon 14 napisał: organizowanie walk z podduszaniem pod wodą. Brawo. Nie jestem w stanie zrozumieć, że nikomu nie przyszło do
Nie wiem, dlaczego wstawił fragment z innego filmiku, ale okej.
głowy, że może to być niebezpieczne. Brawa dla koleżanki, która zrezygnowała. Śmiem twierdzić po tym odcinku, że Wardęga jest zwyrolem. Jedynie Wojtek zachował poziom. Pięciu dorosłych typów po 30 gapi się, jak młode dziewczyny dla zaistnienia podtapiają i duszą się nawzajem.
Zajebisty content. I ostatnie dwa komentarze, które najbardziej dają do myślenia po tym wszystkim, czyli między innymi: ciekawe, czy Izak chciałby, żeby jego córka kiedyś brała udział w takim wydarzeniu. To cud, że nikomu nie stała się krzywda. Strasznie patusiarski odcinek. Ciekawe, czy kanały komentary odpalą się, czy koleżków nie będą ruszać, bo gdyby to samo nagrał kamerzysta, zaraz by zawrzało. I jakby nie patrzeć, jest to prawda, ponieważ to, że te dziewczyny się upokorzyły, to jedno, ale reakcja chłopaków na to wszystko to drugie.
Co Dirix?
Ten materiał skutkował nawet materiałem krytykującym takie zachowania ze strony kanału Nie wiem, ale się dowiem w postaci odcinka Narażanie zdrowia kobiet dla zasięgów. Goats, Wardęga, Izak, Boxdel, Gola, Błoński. To, czego jednak kanał Nie wiem, ale się dowiem nie przewidział, to fakt, że uwaga widzów została skupiona w 100% na Pandora Gate, które w tamtym czasie wybuchło w internecie.
Imię.
To spowodowało, że materiał Nie wiem, ale się dowiem został zakopany i obejrzało go stosunkowo mało osób w porównaniu do tego, ile powinno. A jednak szkoda, bo porusza on bardzo ważne tematy, które powinny zostać nagłośnione. Film Goats łamie regulamin YouTube, ale dalej znajduje się na platformie. Nie ma nawet 18+.
Oho.
Wychodzi na to, że można legalnie eksperymentować na ludziach, jeśli jesteś topowym influencerem. Jeśli można podtopić, dusić i przede wszystkim namawiać do tego w treściach rozrywkowych, to pojawia się pytanie.
Tak nietypowe, o to chodziło. Cześć Moon.
Czego nie można? Gdzie leży granicy? Pomóż nagłośnić zjawisko rosnącej przemocy w internecie. YouTube pozwala na narażanie zdrowia kobiet dla zysków, lecz ty nie pozwól, żeby takimi wartościami byli karmieni młodzi ludzie. Właśnie taką wiadomość przekazał kanał Nie wiem, ale się dowiem, lecz tak jak sam powiedziałem, kanał ten robi sporo wyświetleń, lecz niekoniecznie pod tym właśnie odcinkiem. W dodatku, w trakcie konferencji Move Federation wywiązała się również dyskusja pomiędzy Krzysztofem Stanowskim a Wardęgą, która dotyczyła m.in. tego, czy content Goats nie przypomina teraz kontentu, który publikował w swoim czasie kamerzysta. Sam Sylwek z tym stwierdzeniem się nie zgodził, a po konferencji mogliśmy zobaczyć, co ma na ten temat do powiedzenia kamerzysta.
No ja też niestety uważam, że jest to kompletnie nietrafione porównywanie mnie do nich w tym momencie, ze względu na to, że moje filmy były reżyserowane i nic na tych filmach nie wydarzyło się naprawdę. W sensie wszystko było wyreżyserowane od A do Z. Tam nikomu nie stała się krzywda, w przeciwieństwie do tego, co działo się na filmie Gołców.
Nie będę wam puszczać całego przedstawienia kamerzysty, bo ciężko jakkolwiek to traktować na poważnie, skoro 99% jego wypowiedzi to jedna wielka hipokryzja, taka jak...
No trochę to.
Wczoraj na tej gali, konferencji gali piłkarskiej, tej od Boxdela, od Fame MMA, wiecie, o jaką galę chodzi, nie będę tego promować.
Jezu, ja nie wiem.
To, co jednak jest ważniejsze w tym przypadku, to fakt, jak bardzo Pandorowa drama wpłynęła na stan Goatsów. W końcu bardzo szybko pojawił się konflikt interesów. Wardęga jako strona sądząca oraz Boxdel jako osoba broniąca się. Kiedy temat dramy ucichł, panowie ponownie się spotkali oraz przedyskutowali wszystko. Sam Wardęga podsumował to tak.
Natomiast co do Goatsów, mieliśmy spotkanie właśnie w piątkę. Boxdel chce działać dalej.
Cześć Spaghetto.
Jeszcze dwóch Goatsów chce działać dalej. Natomiast ja póki co nie widzę za bardzo szans na taką działalność.
Przez najbliższe miesiące na kanale Goats była cisza. W końcu po paru miesiącach i stosunkowo niedawno wrzucili oni zaległy odcinek z Pasutem. Mówię zaległy dlatego, że został on nagrany parę miesięcy wcześniej, przed wybuchem dramy. Został on wrzucony dopiero teraz, lecz trzeba przyznać, że wyświetleniowo nadal trzyma się on bardzo dobrze. Mimo to, hejt, który spada, spada w większości na dziewczyny występujące w tym formacie. Sam Wardęga na swojej transmisji na żywo uznał, że nie chce brać udziału w takim formacie dalej na kanale, który obraża dziewczyny w ten sposób i że wolałby robić coś innego.
Smutne jest to, że no szkoda mi tych dziewczyn, nie? Co tam występują.
Że co?
Bo no one tam przychodzą, odwalają takie, no puszczają hamulce, robią jakieś takie luźne akcje, ale internet je wyzywa totalnie, nie? Od szonów, od kurw. I ja już nie chcę kurwa robić takich randek w Goatsach.
Jednak sytuacja w
The fuck?
Goats się trochę skomplikowała i obecnie jedynymi dwoma osobami na pokładzie są Wojtek Gola i Sylwester Wardęga. Skąd o tym wiemy? Sam Sylwester Wardęga to
A to nie było tak, że jak te laski się podtapiały, to on się jeszcze cieszył z tego?
napisał. Między innymi 20 grudnia o 12:56 napisał on: od kilku tygodni mam 59% udziałów, a Wojtek 41%. Dane internetowe aktualizują się z opóźnieniem. Na spotkaniu 22 listopada udziały sprzedali Izak i Błoński, a tydzień później udziały sprzedał Boxdel. Jaki będzie przyszły skład Goats jeszcze nie wiadomo, ale prowadzimy rozmowy z kilkoma twórcami. Błoński obecnie jest na wakacjach w Wietnamie, a niedawno wrócił z wakacji z Izraela i podróżuje on na nie ze swoją dziewczyną, czyli Young Leosią. Nagrywają oni razem wspólny content, który szczerze mówiąc przyjmuje się oraz ogląda się bardzo dobrze. Ej, jak Błońskiego długo nie trawiłem, tak to jak on się angażuje w ten YouTube, to szacun w sumie. Nie jest opryskliwy i nie ma jakichś nadreakcji sztucznych. Dobrze się to ogląda. 352 lajki świadczą o tym, że większość osób raczej się z nim zgadza.
Cześć, Zjeb.
Więcej odcinków z Leosią, bo się fajnie was ogląda razem. Błoński z Leosią na Sylwku, a Kostera z Rezim w Dubaju. Mocne to uniwersum. Jeśli natomiast chodzi o Izaka, to ma on dużo na głowie. Po pierwsze streamuje, a po drugie nadchodzi turniej Blast w CS-a, który Izak również będzie transmitować na swoim kanale oraz przede wszystkim powolnymi kroczkami zbliża się turniej Major, na który ludzie czekają, gdyż będzie to pierwszy turniej w nowej wersji CS-a, czyli w Counter-Strike'u 2. Niestety, jak możemy zauważyć, Goatsi nie przetrwali próby czasu. Odszedł Izak, odszedł Błoński oraz przede wszystkim odszedł Boxdel. Co za tym idzie większość osób, która była po prostu w projekcie, bo 60% już tam nie ma. Jestem bardzo ciekaw, kim będą kolejne osoby, które się pojawią. Sam Wardęga powiedział, że prowadzi z nimi rozmowy, ale szczerze mówiąc, ciężko mi sobie wyobrazić, że miałyby to być trzy osoby, które dorównywałyby poziomem.
Jeżeli zdecydują się oni wziąć na kogoś na zasadzie Amadeusza Ferrariego, to mogą jednocześnie zdecydowanie narazić się swojej publice i może dojść do sytuacji, w której po prostu Goatsi nie będą oglądani, nawet jeżeli będą dalej kontrowersyjni. Jednak to, co jest najważniejsze, to upadek Goatsów, który możemy oglądać, nie jest w wyświetleniach. On nigdy nie był w wyświetleniach. On jest tak naprawdę w renomie ludzi. Mieli oni złą opinię wcześniej, teraz mają jeszcze gorszą, a praktycznie tragiczną. W dodatku, jeżeli dochodzi do odejścia trzech osób z projektu, ciężko mi sobie wyobrazić,
Mysylole, dzięki za suba z Prime'a.
że znajdą one trzy osoby, które dobrze skompletują ten projekt. Jednak w tym przypadku działa to trochę jak miecz obosieczny. Jeżeli rzeczywiście uda im się znaleźć takie osoby, to zadziała to fenomenalnie i być może nawet dolecą oni jeszcze wyżej niż byli wcześniej w swojej karierze YouTube'owej. Jeśli jednak znajdą kontrowersyjne osoby, to tak jak powiedziałem wcześniej, bardzo szybko może dojść do jeszcze większego upadku i bardzo szybko zapomnimy o czymś takim jak Goats. Jak będzie? Przekonamy się już za niedługo, a wy zostawcie suba. Dziękuję
<laughs> Co? Mysy Łoły, jak ten raper Pitbull śpiewał? Nie rozumiem.
serdecznie, że oglądaliście ten materiał, jestem wam bardzo wdzięczny i widzimy i słyszymy się już niedługo. Hejka!